Witōm wŏs zaś w mojij małej kuchni. Dzisiej robia pysznõ pizza, trocha inkszõ, pizza z nutellōm. Jak żech widziała piyrszy rŏz tyn przepis, tyn filmik, to cały czas ta pizza za mnōm łaziła, sie myślała, musza zrobić w kōńcu. 2 tydnie już na to cekōm. Już dzisiej bana to robić. Zaś sie tak 250 gramōw mōnki, zrobia sie takõ dziurka w tyj mōnce. Tu sie do 4 gramy suchych drozdzy, łyzecka cukru, szluk ciepłej wody, tak sie to pomiynso, przikryja troszka sie to mōnkōm. Przikryja sie deklym, możecie ściereczkōm i ôdstawia na 10 minut, aż te drozdze trocha urosnōm. Tak te drozdze urosły, teroz sie do reszta tych składnikōw. Dziebko soli, łyzka cukru jeszcze, 3 łyzki sroge oleju i tak gdzieś 100 ml wody. Jak wōm baje za mało wody, to sie dejcie jeszcze wiyncej, a jak za kans, to trocha mōnki. Teroz sie to tak wyrōbcie. Musimy sie to pomiynszać, wyrobić na fajne ciasto. Abo sie rynko wyrōbcie, abo maszinōm, jak mocie, jak umiecie. Tak gdzieś fajnie gnieść 5 minut na fajne, lśniōnce, sprężyste, elastyczne ciasto. Kulka sie zrōbcie. Dejcie to nazŏd do miski i przikryjcie sie ściereczkōm abo deklym. Na godzina sie ôdstŏwcie. Po tyj godzinie, jŏ miała trocha dużyj, sie zrobia taki placek z tego. Jŏ sie to bana ranko robić, wy sie możecie nudelkulu to rozwałkować. To sōm składniki tak na jedna pizza. To sie tu na blacha do przełoża i dalij bana to wyrobiać. Jak już to zrobicie, ôdstŏwcie tak gdzieś na 10 minut do ôdpoczynku, niych troszka zaś urośnie. Potym sie to pomazejcie masłym. Miynkie masło, tak dość pomazać. Posōlcie sie cukrym. Tak gdzieś 2 łyzecki cukru, abo 3. I piec to w piekarniku na 200 stopni, gōra, dōł, tak gdzieś 15 minut, aż baje miało taki fajny złoty kolor. Jak to trocha wystygnie, to to pomazałach nutellōm. Tak dość nutellu pomazać, żeby było dobre.
Noz ôblizać. Tu mōm truskawki, poziymki, no i banana pociyntego na plasterki. Teroz sie to bydymy ukłŏdać, te poziymki. Fajnie tak jedyn przi drugim. Ta kōmbinacyjŏ Nutella, banan i truskawki to je take pyszne. Teroz sie te banany za poukłŏdōm. I na zmiana poziymki i banany. Tak wyglōndŏ moja pizza. Teroz sie za przekrojã. Te nozy mi sie źle kroiły, potym żech kroiła normalne, srogie nozy, to mi sie to fajnie kroiło. Teroz sprōbujã. Ta Nutella. Pyszne. Jak wōm sie podobało, lajkujcie, zostawcie suba i do nastympnego razu. Ciao!